Posłanka losu. Jak losu posłanka czekałam
Na ciebie.
bez szansy, bez głosu, raz w piekle, raz w niebie, jak woda żywa w czeluściach pogłuszy, by ból twój ukoić i łzy twe osuszyć. Dlaczego po prostu nie mogłeś w dal odejść, powiedzieć mi prawdę, że inną masz drogę? Dlaczego nie było cię stać na te słowa, z honorem postąpić, oblicza nie chować? Dlaczego celowo karmiłeś mnie kłamstwem, kpiąc w oczy, tak zimno mnie trułeś swym draństwem? Dlaczego uczciwie nie chciałeś powiedzieć, że dawno nam dalej niż bliżej do siebie? Jak losu posłanka na moment, na chwilę, byś żyć znów zapragnął w życiowej mogile, by życie nadzieją, miłością mą wtłoczyć. Swą moc byś mógł poczuć, gdy gasły twe oczy. Dlaczego po prostu nie mogłeś znów odejść, powiedzieć mi szczerze, że inną masz drogę? Dlaczego nie było cię stać na te słowa, z honorem postąpić, oblicza nie chować? Dlaczego celowo karmiłeś mnie kłamstwem, kpiąc w oczy, tak zimno mnie trułeś swym draństwem? Dlaczego uczciwie nie chciałeś powiedzieć, że dawno nam dalej niż bliżej do siebie? Na kartach życia, tych losem toczonym, świat prawdę spisuje systemem scalonym, do czasu, gdy ono punkt zwrotny wyznacza. Ciąg dziejów z nawiązką ten krąg się zatacza.